Polska skutecznie odzyskuje dzieła sztuki zrabowane w czasie II wojny światowej przez Niemców. Do Wrocławia wrócą akwarelowe portrety małżeństwa Amalii i Józefa Kalterów. O szczegółach Rafał Wolski.
Autoportret Józefa Kaltera z około 1811 roku. Niemiecki malarz był nauczycielem rysunku we wrocławskich gimnazjach. On także był autorem drugiego odzyskanego portretu, jego żony Amalii. Prowadzili oni w domu prywatną szkołę rysunku. Przed wojną obydwa dzieła sztuki znajdowały się w zbiorach Wrocławskiego Śląskiego Muzeum Przemysłu Artystycznego i Starożytności. W czasie wojny zrabowali je Niemcy. W ubiegłym roku pracownicy Muzeum Narodowego we Wrocławiu odnaleźli dzieła w jednym z domów aukcyjnych.
Odzyskujemy systematycznie te dzieła, choć nie jest to łatwe. Każde dzieło ma indywidualny status prawny i on musi być badany.
Co ważne, dom aukcyjny, w którym znaleziono obrazy, oddał je bezpłatnie. Teraz wrócą do Wrocławia i trafią na ekspozycję tamtejszego Muzeum Narodowego.
Nadzieja właśnie, że i przyszłość będzie nam sprzyjała, w sensie, że będzie przynosiła nam kolejne niespodzianki, bo śmiem twierdzić, że takowe się pojawią.
To bardziej niż pewne. Polska w czasie wojny straciła ponad pół miliona dzieł sztuki. W połowie lipca do naszego kraju wróciły portret Dama w pawich piórach Teodora Axentowicza i 5 rysunków Michała Andriolego z cyklu ilustracji do utworu Maria Antoniego Malczewskiego. Straty wojenne są elementem dyskusji o należnych Polsce reparacjach od Niemiec. Sejmowy Zespół do Spraw Reparacji obliczył, że nasz zachodni sąsiad powinien oddać nam 850 miliardów dolarów.
Nigdy ta kwestia nie została rozwiązana. Mało tego, warto przypomnieć, że Niemcy bardzo wiele lat płacili po I wojnie światowej swoje reparacje i całkiem niedawno, bo kilkanaście lat temu, zakończyli spłacanie odsetek od tych reparacji.
Nie ma też żadnego oficjalnego dokumentu, w którym wolna i niepodległa Polska zrzekłaby się reparacji wojennych od Niemiec. Rafał Wolski, Wiadomości.